To pierwsza tego typu sytuacja w pionkowskim samorządzie. Irena Nalewajko, znana przedsiębiorczyni z Pionek, zdecydowała się przekazać miastu pół miliona złotych na budowę kortów tenisowych. Jak stwierdziła, dzięki dobrym decyzjom w życiu udało jej się zgromadzić duży majątek, którym chce teraz podzielić się z innymi. Po rozmowach z władzami miasta zdecydowano, że pieniądze zostaną przeznaczone na budowę hali tenisowej na stadionie w Pionkach.
Ja już jestem trochę wiekowa i pieniędzy mi zostało i po co mają się marnować, bo ze sobą nie wezmę. Postanowiłam, że i chciałam, żeby coś po mnie zostało w tym mieście. I dlatego inwestuję, żeby jakaś pamiątka, jak mnie już nie będzie, żeby ludzie mówili, że tu w Pionkach była taka kobieta, która coś zrobiła w tym mieście i nie zmarnowała tych pieniędzy.
Zgodnie z projektem korty mają mieć podłoże betonowe i będą wyłożone sztuczną trawą. Hala będzie miała łukową konstrukcję z oszczędnym oświetleniem ledowym. W sezonie zimowym zostaną zamontowane nagrzewnice, które pozwolą dostarczyć odpowiednią ilość ciepła. Oprócz środków przekazanych przez Irenę Nalewajko, po dwadzieścia tysięcy złotych przekazały dwa kluby tenisowe działające w Pionkach, Challenge oraz Topspin.
Miasto będzie, będzie szukało dalszych pieniędzy. Myślę, że będziemy również się starali o dofinansowanie w konkursie. Zobaczymy jeszcze, czy w Ministerstwie Sportu, czy w samorządzie województwa mazowieckiego. No bo szacujemy, że obydwa korty z małym zapleczem socjalnym mogą kosztować w granicach miliona dwustu, miliona trzystu tysięcy złotych.
Nowe obiekty będą służyły do szkolenia młodych adeptów tenisa, będą też wykorzystywane komercyjnie. Obiekt ma nosić imię Ireny Nalewajko, corocznie ma być też rozgrywany turniej jej imienia. Przy zapewnionym finansowaniu hala ma powstać w ciągu dwunastu miesięcy.